Cześć wszystkim, ostatnim razem przedstawiał nas Kador, to tym razem ja to zrobię. Ja jestem XsomX, po drugiej stronie jest, jak sam powiedziałem.
Kador.
I dziś mamy dla was kolejny materiał z perspektywy, czyli możecie obejrzeć ode mnie, jak to wyglądało, i od Kadora, jak to wyglądało. Sami decydujecie, linki są w obydwu filmikach. Zmieniliśmy formułę i nie mamy od teraz, praktycznie już od jednego odcinka, jakiegoś większego i głębszego celu w prowadzeniu naszej dysputy. Tak więc po prostu tylko gramy i cieszymy się grą i rozmawiamy.
Znaczy nie no, jak może coś być bardzo fajnego, to może zawsze coś o tym wspomnimy.
No dokładnie. I jednym z takich fajnych, ciekawych tematów jest na pewno E trzy, które już, już za pasem.
Poprawka to jest bardzo ciekawy temat. I obszerny.
To jest bardzo ciekawy temat. Jaki fuks. Na co czekasz z tego E trzy najbardziej, Kador?
Mm, chyba na Wiedźmina trójkę.
Na Wiedźmina? Te screeny, które dzisiaj wyszły, naprawdę fajne. Mi się wydaje, że to będzie Game of the Year. I to już powtarzam od,
To będzie na sto procent. Ja powtarzam od...
od pierwszego pokazania.
To chyba było piątego marca, ale się nie mylę. Zapowiedź.
Nie wiem, który to był, ale jak zobaczyłem pierwsze screeny i to, co C D P mówiło, a potem na Pyrkonie, jak byłem na konferencji z twórcami, to ja jestem pewny, że to będzie Game of the Year.
Ja też.
Skyrim to jest cienki bolek przy tej produkcji, zobaczycie.
Nie no wiesz, Skyrim będzie z dwa tysiące jedenastego roku, a Wiedźmin trójka będzie nowiuśki. Chyba że w dwa tysiące trzynastym roku Bethesda wy-, wyda The Elder Scrolls sześć, w co wątpię.
Nie, tak szybko raczej nie wydadzą, bo oni nie eksploatują tej serii. Ktoś tu postawił czynnik U S G A, nie widzę... A, tu, no, nie ten, ale może... Jaki fuks, widzieliście? Kolej przeładowywał i go zdążyłem z noża zdjąć. Wracając, ja na tej konferencji nie mam... Aj, szkoda, się pokusiłem. Mm, nie wiem. Nie wiem, czy czekam po prostu na konkretny tytuł tak bardzo. Na pewno bardziej niż na, na wszystkie czekam na Watch Dogs, ale to nie jest tak, jak kiedyś się czekało, że nie szło wytrzymać. Po prostu chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
A nie za bardzo mnie interesuje, czy, czy to pokażą. Nawet, nawet nie byłbym zły, jeśli by mi tego nie pokazali. Nie wiem, w ogóle jakoś chyba zacząłem już chorować na chorobę, która powinna mnie dopaść po kilkudziesięciu latach grania, czyli na takie kompletne zobojętnienie. Mnie niestety już dopadło.
Ja ci powiem, że są gry, przez które ja też choruję na to, ale są też gry, przez które mnie praktycznie wyleczają z tej choroby, że tak powiem.
No tak, dla mnie takim lekarstwem są te wszystkie indie, chociażby jak Proteusa nagrywałem.
Znaczy, nie, chodzi o to, że w sensie, że na niektóre czekam, na niektóre nie czekam, na, się, na niektóre w pewnym sensie czekam, ale również nic by się nie stało, jakby jednak ich nie było, jakby nic nie, żadnych informacji o nich nie było.
O, no i idealnie opisałeś, idealnie opisałeś mój stan.
Na przykład są takie, których no nie mogę, nie odpuściłbym, gdyby nie było na E trzy, czyli właśnie Wiedźmin Trójka, Watch Dogs, Assassin's Creed cztery, Battlefield cztery, Call of Duty Ghosts, a reszta to tam taki lajcik.
A to... No i to jest... Przepraszam, że ci się wtrącam, ale to jest właśnie to, co powiedziałeś. Powinniśmy się zastanowić, dlaczego te gry nas nudzą, co? Kiedyś każda produkcja to była coś, coś nowego, a teraz każda produkcja mówi o tym samym, tylko po prostu jest inaczej ubrana.
Jest, już jest właśnie, nie ma w tych czasach gier, które by zbierały oceny dziesięć na dziesięć, dziewięć na dziesięć i byłyby opisywane jako rewolucyjne. To się stanie dopiero w dwa tysiące trzynastym roku, moim zdaniem, kiedy to już będą, a właściwie niekoniecznie w dwa tysiące trzynastym, ale kiedy gry będą wyłącznie wychodzić na konsolę nowej generacji. Już nie będą tworzone na Xboxa lub PlayStation, na Xboxa trzysta sześćdziesiąt lub PlayStation trzy.
Ja bym jeszcze wziął pod uwagę ten problem, że my idziemy w tą filmowość, tak? A żebyśmy, żeby nasz przemysł growy nie zaczął chorować na to samo, co choruje przemysł, przemysł filmowy, tak? Czyli no po prostu powtarzalność. Już są pewne dziedziny, w których nie da się nic nowego wymyśleć.
Yy.
I jeśli idziemy z grami w tą filmowość, to wydaje mi się, że w końcu też dochodzimy do takiego momentu, chociaż jakby jak teraz, w którym po prostu nie ma już nic nowego, bo, bo nie da się zrobić nic z tym systemem. I trzeba by na nowo to zredefiniować, na nowo nad tym pomyśleć.
Też mniej można czekać na gry, które są praktycznie każda kolejna część to jest odgrzewany kotlet, jak na przykład niestety Assassin's Creed czy Call of Duty. Na przykład patrz, każdy Wiedźmin jest inny z tego, co na razie widać, i to diametralnie. A na przykład powiem ci tak właśnie, na Assassin's, na Assassin's Creed'a trójkę czekałem, no no bardzo czekałem na tę grę.
Tak, no i to tworzy legendy.
Wszystkie informacje o niej śledziłem po prostu, ale na Black Flag nie wiem czemu mam też takie coś, że mówię, nic by się nie stało, jakby jednak no Jakby jednak mniej informacji nie było, niestety.
Ja na... Ja na Black Flag kompletnie nie czekam. W ogóle straciłem jakiekolwiek...
Ja czekam, ale
Straciłem jakiekolwiek zainteresowanie tą serią, nie przedstawia już się dla mnie atrakcyjnie.
mi ona trochę zainteresowanie nią zmalało, kiedy zobaczyłem te totalnie słabe, totalnie słabą optymalizację na karty A M D, gdyż ja mam kartę A M D, to po prostu no, ledwo szło w to grać. Przeszedłem tylko dlatego, że to jest taka marka i tak na nią czekałem. No po prostu się zdziwiłem, że to masz taką słabą optymalizację i boję się, że Black Flag, z Black Flag też tak samo będzie. Że będzie tak słabo zoptymalizowana i to też sprawia, że nie chcę zbytnio się na nią, że tak powiem, najarać, a później o, będę miał dziesięć piętnaście F P S ów czy coś.
No, to też jest prawda. To na pewno, na pewno będziesz powoli odczuwał takie coś ze względu na, na tą nową generację. Jakby nie patrzeć, niestety, wielkie niestety, pecety są ciągnięte przez te konsole i, i, i niestety to będzie szło w takim tempie, jakim idą konsole, a jak wiemy, to nie idzie zbyt, zbyt szybko. Z jednej strony to jest minus, ale z drugiej to jest plus, tak chociażby miałem teraz, teraz kupiłem sobie sześćset sześćdziesiąt, a wcześniej miałem kartę G T S dwieście pięćdziesiąt, tak kartę z dwa tysiące bodaj ósmego roku, o ile pamiętam, i ona była w stanie odpalić każdą grę.
Ja wymieniłem w tamtym roku na Asus Radeon H D sześć osiem pięć zero i ona jest w stanie odpalić każdą grę, ale każda jest praktycznie, nie wiem, każda gra mi praktycznie chodzi inaczej na niej. Są takie, które mi chodzą sześćdziesiąt F P S ów, są takie, co chodzą dwadzieścia, niestety. I dlatego ja też pewnych gier się strasznie obawiam. Nie, wszystkich gier, na które najbardziej czekam na E trzy, się strasznie obawiam. Bo one mogą mieć wymagania, no wiesz, Battlefield cztery czy Watch Dogs raczej wymagań małych miał, miały nie będą.
Ja mam ten komfort, że nie obawiam się o wymagania.
No a ja niestety nie mam tego komfortu.
To coś mi nie idzie. Czy to wina Frapsa, czy po prostu prowadzenia naszej dyskusji i wymogu skupienia się na dwóch rzeczach, ale nie mogę jakoś specjalnie kogoś załatwić. Nie jeszcze kamperzy w naszej bazie. Dziękuję.
Zawsze można zwalić właśnie winę na Frapsa. <laughs>
Cicho, cicho, bo się ktoś dowie.
Czytałeś ostatnio jakieś dobre kawały, Kador?
Mm. <laughs> Nie. A nie, czekaj, może...
Ja czytałem kawał...
Może i tak, ale zapomniałem. Mogę na następny odcinek coś ogarnąć. No dobra, mów.
Ja czytałem ostatnio kawały o Sztyrlicu. Dawno się nie popłakałem ze śmiechu, tak jak z tym Sztyrlicem. Ja mam, mam wielki talent.
No ja...
Nieskromnie mówiąc, mam wielki talent do opowiadania sucharów. Może dlatego, że bardzo lubię suchary.
Zazdroszczę ci.
Ale wiesz, ten wielki talent w opowiadaniu sucharów objawia się w tym, że tego talentu nie ma. Żeby dobrze opowiedzieć suchara, trzeba mieć talentu. Wtedy nie dość, że kawał jest suchy, to ty jeszcze źle go opowiadasz.
No, no wiem przecież. <laughs>
Dobra, to opowiadam ci tego suchara, ale przygotuj się. Masz gdzieś tam w pobliżu szklanki wody?
Widzowie, szykujcie się.
Nie masz szklanki wody? Bo jak masz, to nie opowiadam.
Mam butelkę wody. Mam butelkę wody.
Wyrzuć ją.
No dobra, stoi se. Mów.
Wyrzuć ją. Nie będę opowiadał, kiedy jest woda blisko.
Dobra, czekaj już. Dobra. Poturlała się na koniec pokoju.
Żartowałem. Możesz ją podnieść z powrotem, ale to później. Dobra, wracam do opowiadania mojego suchego kawału. Ale uważajcie, bo to jest naprawdę pocisk. Dobra.
Długi?
Sztyrlic, Sztyrlic idzie ulicą, nagle zauważył leżącego człowieka. Szybko podbiega, sprawdza mu puls, próbuje go ocucić, krzyczy. Niestety po kilku minutach prób człowiek nie reaguje. Sztyrlic poddał się zupełnie. Kurde, nie żyje. Wstał i spokojnie odszedł od trumny.
Powinienem coś teraz po...
Padum.
Powinienem coś teraz powiedzieć? Czy... Czekaj, może się zaśmieję, żeby nie było ci przykro.
Dzięki. Znaczy, nie, tłumaczyć nie będę, wszyscy zrozumieli. Dobra, to był pierwszy suchar. Ale za to będzie łapek w dół.
<laughs> Idź, idź do Mam Talent.
Dobra, dobra, do, słuchaj drugiego. Sztyrlic wchodzi do pokoju i widzi es es-mana z, z siekierą w klatce piersiowej. Myśli sobie, hmm, pewnie otruty.
Znowu się będę śmiał, żeby ci nie było przykro. <laughs> <laughs>
Nie, nie musisz. Wiem, że, wiem, że to cię śmieszy. Ale nie chcesz się przyznać. Ja rozumiem, widzowie.
Mnie śmieszy, że ty chcesz takie coś opowiadać. <laughs> Masz, masz coś jeszcze?
Czekaj, zaczekaj, pomyślę. O! Müller i Hitler stoją w pokoju, przyglądają się mapie z planami inwazji na Związek Radziecki. Nagle wchodzi Stirlitz z pomarańczami, kładzie pomarańcze na stole, wyjmuje aparat, robi zdjęcie mapie planów ataku. Po czym szybko chowa aparat i wybiega z pokoju. Hitler patrzy na Müllera, Müller na Hitlera. Po chwili Hitler się pyta: to był Stirlitz, ten radziecki szpieg? No tak, to był ten radziecki szpieg, odpowiada Müller. No to czemu go nie, nie aresztujecie? No i co zrobimy? Wymiga się pewnie tym, że przyniósł pomarańcze.
<laughs> Ty to lubisz chyba takie żarty bardzo, nie?
Wczoraj, wczoraj i dzisiaj w szkole płakałem ze śmiechu.
Tak? Pewnie zaraziłeś tym śmiechem swoich kolegów.
Wszyscy się śmialiśmy. Opowiadałem te kawały wychowawcy.
Z- zazdroszczę.
Czy nie wiem, tak dziwnie na mnie spojrzał, ale ja chyba mu się podobały.
Zazdroszczę wam poczucia humoru.
Poza tym, że poza tym, że kazał, kazał mi wyjść z klasy, no nie wiem, chyba mu się podobały, no.
Nie było źle pewnie.
Po prostu pe pewnie jak chciał, żebym mu więcej opowiadał, skoro, kaza skoro kazał mi wyjść z klasy, to może nie chciał po prostu, żeby inni słyszeli, żeby później sam mógł je opowiadać.
Hmm. Nie no, pewnie zazdrościł ci, że ty masz taki talent do opowiadania kawałów, no i odreagował w ten sposób.
Coś za dobrze mi idzie.
Z czym? Z kawałami czy z graniem? O, mi to pięknie teraz poszło.
I z jednym i drugim, kador, z jednym i z drugim. Badum.
Myślałeś kiedyś o pracy w kabarecie?
Eee, już mam klasę. Mam klasę w liceum, więcej nie potrzebuję.
Aha.
Są kabarety dobre i lepsze. My, się, my zaliczamy się do tych najlepszych.
Nie uwierzę, póki nie zobaczę. Boże, czego to jest wina? Pingu czy czegoś? No słuchaj.
Spójrz w lustro. Dziękuję, dziękuję.
Nie grab sobie XsomX, oj nie grab.
No dalej, no. Dawaj. Chodź na gołe klaty, pojedynek.
Ty tak cały... Ty, ty, <laughs> ty tak cały czas nawijasz do tych kolegów?
Nie. Tylko w niedzielę i święta, jak ich nie widzę.
Na gołe klaty. Ten... Urządzi... Urządźmy walki kogutów.
Coś za dobrze mi idzie z tym nożem, już zabiję ich aż tylu?
I proszę powiedzcie mi, że XsomX to jest...
Cały czas wszystkich zdejmuję.
to nie jest największy noob, który lata z nożem normalnie. Tylko niech mi ktoś tak nie powie.
Znaczy, że jestem nubem, czy nie jestem, bo nie wiem, czy, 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 czy skontrować twoją wypowiedź, czy podziękować za komplement.
Chyba zaraz z tym skończę tak jak ty kończysz teraz cały czas. Bum bum cs. Chodź.
Aha. Patrz co za ham, patrz co za ham. Który już raz go zdjąłem z noża. Para, pa, pam, pa, pam, pam.
Hmm. Nie no.
Ej, tak jakby nie patrzę, to już się wakacje zaczynają. Cieszysz się, Kador?
No. Oczywiście.
Słyszałem, że skończyłeś już trzydzieści pięć lat. A nie, sorry, to nie ty. Badumc.
Weź ty się ogarnij, człowieku.
Śmieszny kawał jest śmieszny.
Szlak.
Dlaczego nie lubię serwerów na tak mało ludzi? Bo jest mało kamperów. A im mniej kamperów, tym mniej fragów.
Dlaczego lubię...
A im mniej fragów, tym mam gorszy humor.
Dlaczego lubię serwery na tak mało osób? Im mniej osób, tym mniej ludzi chcemy zabić.
No właśnie, cała sztuka jest w tym, że im więcej osób chcecie zabić, tym gorzej im to wychodzi.
Tym większą mam szansę, że jednak mnie zabiją.
Szukamy kolejnej ofiary. Wypatroszymy kolejnego...
Chętnego.
A tam. Mnie zdjęli. Kador, czas nam się kończy i chyba runda też.
Niestety.
O, runda też. Czy akurat skończymy na pięciuset?
Co dobre się...
Cóż, mam nadzieję, że nasze suche żarty zadowoliły w pełni wasze wyrafinowane gusta. Jak ktoś nie ma tak dobrego humoru jak my, to, to cóż, przykro nam.
Zrób... <laughs> Zróbmy tak.
Przykro nam po prostu.
Jak wam żarty się podobały XsomX'a, to dajcie w jego filmiku łapkę w dół, a jak wam się nie podobały, to pod moim łapkę w górę. A, chcę to zobaczyć.
Tak, tak, a, a na dwoje bab wróżyła i tego, jak se pościelisz, tak się wyśpisz.
Dobra, dzięki wszystkim. Pewnie mało osób oglądało. Trudno. Od czegoś trzeba zacząć. Już za kilka lat, jak będziemy wielkimi gwiazdami YouTube'a. No dobra, kilkanaście. Bądźmy realistami.
Dziękuję, dziękujemy tym, co wytrwali do końca.
Tak, tak. Chociaż to pewnie będzie te pięć osób, ale... Trudno, trudno, dobrze. Tylko najlepsi zostają do końca. My robimy statystyki, kto zostaje z nami do końca, jak już będziemy bogaci i młodzi i pni, to, to wynagrodzimy. Kupię wam kody do World of Tanks. A właśnie, przy okazji zapowiem, już niedługo będzie konkurs. Do wygrania będzie kod albo na PlanetSide dwa, albo na Hawken, albo na World of Tanks. Na złoto do każdej z tych gier. Sami możecie wybrać do której. Piszcie w komentarzach do której gry. Ja tymczasem będę się żegnał, bo już się wczytuje kolejny raz mapa. Tak więc z mojej strony dzięki wszystkim za uwagę.